Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa barik wa sallim alayhi wa alayhim. A'udhu billahi min al-hammi wal huzni wa min al-jubni wal bukhli wa min al-'ajzi wal kasal wa min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Drodzy muzułmanie, tematem dzisiejszej chutby jest znaczenie suhuru i iftaru dla muzułmanina poszczącego w ramadanie. Iftar to wieczerza po zakończonym poście, a suhur posiłek przed świtem. Spożycie pokarmu przed świtem, suhur, jest zalecane, mustahab. W Świętym Koranie jest napisane: jedźcie i pijcie, aż odróżnicie białą nitkę świtu od nitki czarnej. Potem utrzymujcie post do nadejścia nocy. Wskazane jest, aby suhur był przygotowany nie wieczorem, ale przed pojawieniem się pierwszych oznak świtu, gdyż za to jest większe wynagrodzenie. Wysłannik Allaha sallallahu alaihi wasallam powiedział: przyrządzajcie suhur i tym sposobem nabierajcie sił do trzymania postu. Śpicie w dzień, to pomoże wstać w nocy na modlitwę tahajjud. Jedźcie do czasu pojawienia się zorzy, w tym zawarty jest barakat, błogosławieństwo Boga. W komentarzu do Sahih Bukhari Ibn Nadżar wymienił następujące fakty zbawionego znaczenia suhuru. Suhur jest sunną. Suhur wyróżnia muzułmanów spośród wyznawców innych religii. Suhur dodaje nam sił do wypełnienia aktów czci. Suhur pogłębia naszą szczerość w oddawaniu czci, gdyż po zaspokojeniu głodu jesteśmy bardziej skoncentrowani na pobożnych czynach. Suhur pomaga w opanowaniu złych emocji, często wywołanych głodem. Suhur to szczególny czas, kiedy są przyjmowane dua. Kiedy wstaniemy na suhur, mamy możliwość odprawienia modlitwy tahajjud i wykonania zikrów. Wybitni muzułmańscy uczeni orzekli: kto pozostaje względnie głodny w ramadanie w dozwolonym do spożycia posiłku czasie, ten ustrzeże się od zła szatana w ciągu roku do następnego ramadanu.
Iftar przynosi wyjątkową radość i nagrodę w dzień sądu osobie wierzącej, która spędziła dzień trzymając post. Prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam przekazał: muzułmanina przestrzegającego postu spotykają dwie radości. Jedna w czasie iftaru, druga, kiedy stanie przed Bogiem. Ten, kto nakarmi osobę trzymającą post, otrzyma nagrodę taką samą jak poszczący, nie pomniejszając jego nagrody. Jeśli ktoś z was nie przygotowuje iftaru, to niech zje daktyla, gdyż w nim jest błogosławieństwo, barakat. Jeśli nie macie daktyla, to posilcie się wodą, ona jest czysta. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال سبحانه وتعالى في الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.